Nadchodzące transfery. Zbliżamy się do letniego okna transferowego, które zmieni oblicze futbolu, ale już teraz mają miejsce różne negocjacje, tajne spotkania w siedzibach klubów, czy rozgrzane linie telefoniczne agentów piłkarskich. Jestem w stanie zaryzykować stwierdzeniem, że zbliżające się okno transferowe może być naprawdę przełomowe. Zwłaszcza jak spojrzymy na sytuację topowych klubów. Chociażby Manchester City po naprawdę fatalnym sezonie musi podjąć desperacką próbę powrotu na szczyt. Real Madryt, którego kadra w tym sezonie okazała się za słaba na trudności rozgrywek, i również takie kluby jak Manchester United, Arsenal, Chelsea, Barca czy Atletico mają swoje ambicje oraz cele transferowe, które sprawią, że tego lata Europa zamieni się w pole bitwy o przyszłość. Jedni będą próbować załatać dziury, a drudzy zbudować nowe imperium od fundamentów. Wracamy do serii nadchodzących transferów. Jak mogliście zauważyć, to wstrzymywałem się z powrotem tej serii od stycznia, tylko po to, żeby poczekać, aż sytuacja prawdopodobnych transferów będzie wydawała się praktycznie pewna, bo aktualnie mamy wiele nazwisk, które są już w kontakcie z prawdopodobnie ich nowymi klubami. Już bez przedłużania przechodzimy do pierwszego zawodnika, ale jeszcze na wstępie mega cię poprosił o zostawienie tu lajka do zasięgu. Dobrze wiecie, jak pomaga mi się to rozwinąć i trafić do nowych widzów, także z góry dziękuję. Zaczynamy od możliwego transferu Krzysztofa Piątka. Krzysztof Piątek fantastycznie spisuje się w tym sezonie w barwach tureckiego klubu Basaksehir. Napastnik reprezentacji Polski walczy o tytuł króla strzelców z Wiktorem Osimhenem i aktualnie Polak traci do niego tylko dwa trafienia. Jego doskonała dyspozycja w tym sezonie i w sumie to jego wielki comeback sprawił, że wzbudził zainteresowanie wielu klubów. Już od dłuższego czasu w mediach pojawiały się nazwy klubów, z którymi Krzysztof Piątek był łączony, ale tym razem faktycznie coś jest na rzeczy. A tureckie media już nawet informują o tym, że Piątek rozpoczął negocjacje. A klub, do którego ma trafić Piątek, to turecki Trabzonspor. Transfermarkt wycenia prawdopodobieństwo tego transferu na siedemdziesiąt pięć procent. I na moment, w którym nagrywam ten materiał, wszystko wskazuje na to, że ten transfer to kwestia czasu. Chyba że jeszcze jakiś większy klub zadecyduje się postawić na Piątka, który aktualnie rozgrywa najlepszy sezon od jego czasu występu w Genui. Bo w końcu Polak w dwudziestu ośmiu meczach w tym sezonie strzelił dziewiętnaście goli i ma dwie asysty. Naprawdę bardzo cieszy fakt, że Piątek wreszcie odnalazł formę strzelecką. Co do jego sytuacji, to oczywiście będę was update'ował, ponieważ klasycznie możecie się również spodziewać materiału z nadchodzącymi transferami reprezentantów Polski, bo tutaj też bardzo dużo się dzieje. Chociażby Kuba Kiwior jest na radarze kilku topowych klubów, ale to tak słowem zapowiedzi, bo ten odcinek poświęcony tylko Polakom już niedługo. Thomas Müller. I celowo tutaj nie używam słowa transfer Müllera, ponieważ jest to coś więcej. Latem dwa tysiące dwudziestego piątego roku będziemy świadkami końca jednej z najbardziej charakterystycznych i najdłuższych piłkarskich historii w nowożytnej erze Bayernu Monachium, jak i ogólnie w całej piłce nożnej. Thomas Müller to wielka legenda futbolu, ale teraz według informacji opublikowanych przez Bild i również przekazywanych dalej przez wiele niemieckich mediów, Thomas Müller pożegna się z klubem, którego barwy reprezentował przez całą swoją profesjonalną karierę. A ta decyzja miała zapaść po decydującym spotkaniu, które miało miejsce w poprzednim tygodniu i właśnie po rozmowach pomiędzy przedstawicielami Bayernu a przedstawicielami Müllera stało się jasne, że Bayern nie przedłuży kontraktu z zawodnikiem. No a jego obecna umowa wygasa trzydziestego czerwca, a dla samego zawodnika ta sytuacja miała być wręcz szokująca.
Nie tylko ze względu na treść tej decyzji, ale również sposób, w jaki się o niej dowiedział, ponieważ według doniesień informacja miała wypłynąć do mediów jeszcze przed jej oficjalnym zakomunikowaniem. No i dopiero po tej rozmowie to wszystko się potwierdziło, co oczywiście spowodowało wielki smutek i frustrację Müllera, ale przede wszystkim to poczucie zawodu. I na ten moment pozostaje tutaj wiele niewiadomych. Wciąż nie ustalono, czy Müller będzie miał możliwość uczestniczenia w klubowych mistrzostwach świata, czyli oczywiście turnieju, w którym będzie uczestniczył Bayern i będzie to już po tym sezonie. Nie wiadomo również, czy klub zorganizuje mu jakieś oficjalne pożegnanie, ponieważ aktualnie ich relacje są słabe, co może nawet wpłynąć zarówno na sposób komunikacji tej decyzji do opinii publicznej. Jednak jeżeli Bayern chce uhonorować jego karierę i dobrze potraktować swoją legendę, no to takie zakończenie powinni mu jak najbardziej zrobić. Müller to w końcu piłkarz, który z tym klubem wygrał wszystko. Wszystko, co było do zdobycia, od Bundesligi aż po Ligę Mistrzów, którą wygrał dwukrotnie. Był przez lata nie tylko twarzą Bayernu, ale także symbolem niemieckiej szkoły piłkarskiej, bezpośredniej, inteligentnej i skutecznej. Był takim zawodnikiem bez pozycji, a i tak zawsze dawał ogromną jakość. A teraz w ostatnim czasie najwięcej łączy się Müllera z klubami z M L S, czyli ligą, która w ostatnim czasie szczególnie przyciąga wielu zawodników z Niemiec, bo chociażby w poprzednim roku trafił tam również Marco Reus. Jednak na ten moment Thomas Müller na dziewięćdziesiąt dziewięć procent odejdzie z Bayernu po tym sezonie i nie da się ukryć, że jest to zakończenie epoki. Po tej sytuacji widzimy, że pozostaje kilka pytań. Na przykład, czy tak powinien wyglądać ostatni rozdział tej kariery w Bayernie, jednej z największych i najbardziej lojalnych karier w historii tego klubu. Czy Bayern mógł zachować się inaczej? I niezależnie od odpowiedzi jedno jest pewne. Era Thomasa Müllera w Bayernie Monachium dobiega końca. Trent Alexander-Arnold, który dołączy do Realu Madryt. Po wielu latach i setkach spotkań w czerwonej koszulce Trent Alexander-Arnold kończy swoją przygodę z Liverpoolem. Jak donoszą praktycznie wszystkie wiarygodne źródła, to decyzja już zapadła. Anglik nie przedłuży kontraktu z klubem, a po zakończeniu bieżącego sezonu przeniesie się do Madrytu. Jest to również koniec pewnej epoki na Anfield. Piłkarz, który nie tylko wygrał Ligę Mistrzów i Premier League, ale przede wszystkim zapisał się w historii Liverpoolu. I chociaż jego aktualny klub próbował zatrzymać go na dłużej, to Trent Alexander-Arnold odrzucił aż trzy oferty, a decyzja o odejściu miała zostać zakomunikowana klubowi podczas niedawnych rozmów. W tle już czeka Real Madryt, czyli klub, który szuka następcy Daniego Carvajala, no i oczywiście widział od dłuższego czasu w Angliku idealne uzupełnienie. Szczególnie patrząc na to, że formuje się teraz nowa generacja Galacticos, bo Florentino Perez potrzebuje zmian, nie tylko z myślą o sukcesie tu i teraz, ale o przyszłości i dominacji w następnych latach. Dla Trenta Alexandra-Arnolda to nie jest tylko zmiana barw, jest to nowy rozdział, nowe wyzwanie, nowy język i nowa kultura. Oczywiście Trentowi w aklimatyzacji pomoże jego kolega z reprezentacji Anglii, czyli Jude Bellingham, ale jeżeli chodzi o transfery Realu Madryt, to aktualnie mamy jeszcze kilka nazwisk, które są łączone z przenosinami do stolicy Hiszpanii, ale o tym was poinformuję, jak pojawi się więcej konkretów. Tutaj taki konkret mamy, no i właśnie latem Trent dołączy do Galacticos. Van Dijk, który po sezonie najprawdopodobniej opuści Liverpool. Widzimy teraz, że klub z Premier League straci dwójkę kluczowych piłkarzy, co na pewno też zmusi ich do poszukania następców, ale skupmy się na Van Dijku, o którego aktualnie podpis walczyć będą topowe marki. Mówi się o zainteresowaniu ze strony Bayernu Monachium, Atletico Madryt oraz P S G. Virgil van Dijk od lat jest zaliczany do najlepszych piłkarzy na świecie. Reprezentant Holandii wraz z The Reds sięgał po największe trofea.
Ale wszystko wskazuje na to, że jego przygoda z Liverpoolem wkrótce dobiegnie końca. Kontrakt obrońcy z zespołem z Anfield Road wygasa wraz z końcem sezonu i obecnie nie ma żadnych przesłanek, które mówią, że ta współpraca będzie kontynuowana. Decyzja będzie należeć do zawodnika, który na razie milczy, ale media spekulują, że jest już gotowy i zdecydowany na nowy rozdział w karierze. Szczególnie patrząc na to, że ta jego kariera zbliża się do końca. A w styczniu podczas zimowego okna transferowego pojawiła się informacja, że agenci Van Dijka zgłosili Realowi Madryt gotowość Holendra do podpisania kontraktu. Van Dijk chciał przenieść się do Madrytu wraz z Trentem Alexandrem Arnoldem, jednak okazało się, że Madryt nie podziela jego planów i byli wtedy skupieni tylko na tym, żeby pozyskać Trenta. Dlatego sytuacja Van Dijka wciąż nie jest jasna. Jednak jak będzie wiadomo dokładnie, gdzie trafi, to będę was update'ował. Ale na ten moment media oraz Transfermarkt podają, że największe zainteresowanie wykazuje P S G. Theo Hernandez. Theo Hernandez aktualnie przechodzi przez trudny okres w Milanie. Jego forma na boisku wyraźnie spadła, a do tego nie może porozumieć się z klubem w sprawie nowego kontraktu. Jego obecna umowa obowiązuje do końca czerwca dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, ale jeżeli sytuacja się nie zmieni, to Theo może już odejść w to letnie okno transferowe, ponieważ będzie to ostatnia szansa dla Milanu, żeby zgarnąć dobrą kwotę za swojego obrońcę. A w ostatnim czasie coraz więcej mediów podaje informację, że dwudziestosiedmioletni obrońca jest już wręcz zdecydowany, żeby odejść z Włoch. I co ciekawe, jego priorytetem ma być powrót do Realu Madryt. Realu, który akurat szuka kogoś na lewą obronę, ponieważ Ferland Mendy jest cały czas kontuzjowany. Również Theo grał tam w latach dwa tysiące siedemnaście dwa tysiące dziewiętnaście i chociaż wtedy nie przebił się do pierwszego składu, to teraz byłoby zupełnie inaczej. I możemy się domyślać, że miałby tam kluczowe miejsce. Ostatnio na tą pozycję to głównym celem Realu Madryt był Alphonso Davies, jednak Davies zdecydował się zostać w Bayernie. Dlatego jeżeli Theo myśli na poważnie, żeby wrócić do Realu, to teraz jest idealny moment. Francuz ma trzydzieści sześć występów w reprezentacji i wciąż jest naprawdę w świetnym wieku dla piłkarza. Jeżeli tylko uda mu się wrócić do formy, to wciąż może się zaliczać do grona najlepszych na świecie. A dla Realu Madryt byłaby to również okazja, żeby pozyskać tak jakościowego piłkarza za dość małą kwotę. I również Theo Hernandez zna ligę hiszpańską i wie, czym jest gra dla tak wielkiego klubu. Jednak na ten moment nie ma jeszcze żadnych oficjalnych rozmów. Jednak ten transfer jest bardzo prawdopodobny. Jao Felix. Felix, który najprawdopodobniej wróci tam, gdzie to wszystko się zaczęło, czyli do Benfiki. To właśnie tam rozpoczęła się jego wielka piłkarska kariera. I to tam uchodził za jeden z największych talentów na świecie. W końcu z Benfiki przechodził do Atletico za ponad sto milionów euro. A teraz, jak donosi portugalski dziennik Rekord, to władze Benfiki już podobno skontaktowały się z zawodnikiem i pracują nad jego wypożyczeniem. A ich celem jest dopięcie formalności jeszcze przed klubowymi mistrzostwami świata. Prezydent klubu, czyli Rui Costa, mocno liczy na to, że Felix skorzysta z tej szansy, ponieważ pomoże mu to w jego karierze. Jednak to nie będzie jedyny raz po latach, kiedy Benfica próbowała znowu namówić Portugalczyka do powrotu, ponieważ w poprzednich sezonach próbowali to dwukrotnie, ale teraz sytuacja wygląda zupełnie inaczej, ponieważ jego kariera trochę podupadła. Kiedyś był jedną z największych gwiazd na świecie. Strzelał gole, asystował i zachwycał kibiców, a ten jego rozkwit miał miejsce właśnie w Benfice, ale od tamtej pory nie wszystko szło po jego myśli. Mimo pobytu w topowych klubach to nie potrafił na dłużej odzyskać formy.
I nigdy nie uzyskał statusu takiej supergwiazdy, którą oczywiście miał być. Obecnie jest związany z Chelsea, która zapłaciła za niego pięćdziesiąt milionów euro, ale występuje w barwach A C Milanu i tam również nie błyszczy na tyle, by klub chciałby go zatrzymać. Dlatego tutaj Benfica widzi swoją szansę i klub liczy, że uda mu się dogadać z piłkarzem. Wszystko wydaje się być teraz decyzją piłkarza. Benfica podejmie próbę i trzeba przyznać, że byłoby to naprawdę perspektywiczne dla jego kariery. Mógłby na nowo zostać wielką gwiazdą, ponieważ aktualnie sobie nie radzi. Ostatnim zawodnikiem w dzisiejszym materiale będzie Nico Williams. Nico Williams, który najprawdopodobniej trafi do F C Barcelony. Rok temu po Mistrzostwach Europy mieliśmy do czynienia z wielką sagą transferową, gdzie tak naprawdę było krok od dołączenia do Barcy, ale finalnie Nico Williams odrzucił tą ofertę. Teraz jednak temat wrócił i podobno, żeby to było możliwe, to Nico Williams stawia jeden warunek. Chociaż Barcelona bardzo długo starała się o skrzydłowego, który oczywiście udowodnił swoją klasę, szczególnie wtedy na Mistrzostwach Europy. I chodzi tutaj o to, że Williams nie ma zamiaru przechodzić do Barcy bez gwarancji, że znajdzie się dla niego miejsce w wyjściowej jedenastce. I to wcale nie wydaje się takie oczywiste. Williams zrozumiał, że z Atletikiem Bilbao będzie mu dosyć ciężko trofea, ale jeżeli teraz faktycznie chce podpisać kontrakt z Barceloną, no i mieć tą gwarancję, że będzie grał w wyjściowej jedenastce, to kto tak naprawdę miałby mu ustąpić miejsce? Rafinha, który rozwinął się na jednego z najlepszych piłkarzy na świecie, jest wymieniany jako główny faworyt do wygrania złotej piłki, o czym zresztą niedługo też sobie porozmawiamy, czy może Lamine Yamal, który też należy do najlepszych na świecie, no i po prostu nie ma szans, że przestanie teraz grać, albo będzie chciał się rotować z Nico Williamsem. Widzimy, że w Barcelonie konkurencja na skrzydłach jest tak mocna, że wręcz niemożliwa, a sam Williams nie ukrywa, że chce być fundamentem drużyny, a nie jednym z rezerwowych. Dlatego dla klubu z Katalonii to jest duży dylemat. Oczywiście tutaj nie ma żadnych wątpliwości, że dla Barcelony byłby to kapitalny ruch, kiedy udałoby im się sprowadzić w końcu Williamsa, ale z drugiej strony to jakby mieli go wkomponować. Domyślam się, że dla Lamine Yamala oraz Nico Williamsa to najlepszym scenariuszem byłaby sprzedaż Rafinhi, żeby ta dwójka mogła razem grać na skrzydłach, tak jak robią to w reprezentacji Hiszpanii, czego efekty zresztą są świetne. Ale aktualnie wydaje się to dość mało prawdopodobne. I być może faktycznie rok temu Williams chciał dołączyć do Barcy, żeby tam kontynuować swoją współpracę z Yamalem, ale nawet po tak dobrym występie na Mistrzostwach Europy w jego wykonaniu, to nie miał pewności, że będzie miał podstawowe miejsce w składzie. Zwłaszcza że wtedy dopiero dołączył Hansi Flick i nie wiedział, jak to będzie wyglądać. Teraz media podają, że skrzydłowy będzie chętny na taki transfer, jeżeli dostanie tą gwarancję. Ta sytuacja jest rozwojowa i na pewno bardzo ciekawa. Zwłaszcza że Barca może będzie chętna na wykorzystanie momentu i sprzedaż Rafinhi, który zwolniłby miejsce na skrzydle i wtedy Williams by mógł dołączyć. Także to na tyle w dzisiejszym odcinku. Bardzo wam dziękuję za oglądanie do końca. Jeżeli chcecie więcej odcinków z serii nadchodzących transferów, to zostawcie tu lajka do zasięgu i my słyszymy się już niedługo w kolejnym odcinku. Trzymajcie się i na razie.